Dużo sportu, dużo kultury, trochę porad, ważnych informacji i duża dawka samorządności. Tak można w skrócie podsumować tydzień z powiatem. Oficjalnie tydzień, w praktyce to dziewięć dni, które powiat zarezerwował dla swoich mieszkańców. A wszystko w ramach jubileuszu piętnastolecia powiatów w Polsce. Co to jest powiat?
Powiat to sześć gmin, i, a y, stolicą powiatu jest Bolesławiec. To tam, gdzie się załatwia różne sprawy.
Te różne sprawy od niedawna załatwia się już sprawniej. Starostwo wprowadziło pierwsze udogodnienia dla klientów. Dłuższy czas pracy w poniedziałki, możliwość płacenia kartą w najbardziej uczęszczanych wydziałach czy rejestracja auta w jeden dzień. Starostwo zapowiada też, że zacznie rozprawiać się z kolejkami do Wydziału Komunikacji.
To są dziesiątki, nieraz setki osób jednego dnia, w związku z czym
Chcemy uruchomić system kolejkowy.
System kolejkowy doskonale sprawdził się w dniu, kiedy powiat otworzył drzwi do swojej siedziby. Szkoły chętnie skorzystały z możliwości pokazania swoim uczniom to, czym zajmuje się powiat i starosta.
Co robi starosta?
Starosta zajmuje się sprawami naszych rodziców i szkoły.
A w czasie, gdy nie zajmuje się sprawami rodziców, pozwala sobie na małe co nieco i jeszcze wciąga w to innych. To już kolejny maj, kolejne sto dwa i pół kilometra i kolejna trzecia już rundka z powiatem.
Wczoraj rozpoczął się dziewięciodniowy, żeby było weselej, tydzień z powiatem. Po raz pierwszy, ale już zawsze w ostatnim tygodniu maja będziemy pokazywać to wszystko, co w powiecie jest fajne, czyli ludzi.
Ludzi tego dnia nie brakowało.
Super, super, że ludzie chcą się ruszać, a jeśli są do tego okazje, to trzeba je wykorzystywać.
Jest to fajna, fajna, fajna akcja, fajna impreza, także myślę, że propagująca bieganie, propagująca nasz, nasz powiat, także jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie.
Promowanie zdrowia, ruchu to jest wskazane, dlatego czemu nie?
Chcemy pokazać takie inne, nowe, świeże oblicze powiatu, stąd ta pomarańczka taka energetyzująca. A czarować będą nas spinningiem Daniel Milewicz, świetny dwugodzinny maraton spinningowy. Zachęcam. Będą pokazy klubów taekwondo, pokazy fitnessu.
We wszystko można będzie się interaktywnie przez cały dzień włączyć.
Ale jest gorąco, jest gorąco, kochani. No ale ja myślę, że piłkarze e, również pokażą e, naprawdę wysoką, wysoką klasę.
Jeżeli ktoś chciał się tego dnia totalnie zmęczyć, to miał do tego kilka okazji. Byli tacy, co ćwiczyli, biegali, było sporo tych, którzy oglądali, nie brakowało też takich, którzy pomagali.
To jak? W tym roku pomagacie, a w następnym roku rozumiem, że biegacie.
No, mam nadzieję, że jak się uda trochę potrenować przez ten rok, to pobiegniemy w przyszłym roku już.
No pobiegnę, tylko nie wiem, jak przeżyję trzy kilometry. Ja zdecydowanie wolę jeździć na rowerze.
A zatem wedle życzenia, rowery też są i trasy są. Dla tych, którzy chcą się porządnie zmęczyć, jest dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, a dla tych, którzy lubią się delektować jazdą, trzydzieści pięć.
Jakie nastroje przed wyjazdem?
Oczekiwania na dobrą, słoneczną pogodę i nic więcej.
No impreza fajna, no ja dopiero drugi raz jadę, nie wiem, ile teraz było <laughs> organizowana, ale ogólnie całkiem fajna rzecz.
Nie da się ukryć, nowy rower, nowa rundka.
Nowa rundka. Nowy rower, rzeczywiście, ale stara tradycja już w zasadzie, bo drugi raz w tym roku, drugi raz, druga rowerowa rundka z powiatem bolesławieckim.
Rok temu pogoda nie była łaskawa dla miłośników rowerów, z uwagi na deszcz rundka była przekładana. W tym roku nie było takiej konieczności i chyba nie byłoby możliwości, bo to już nie tylko rundka z udziałem mieszkańców powiatu, ale też osób spoza naszego powiatu. Na starcie obu rundek stawiła się między innymi silna grupa z Siekierczyna.
Zdrowie, bory, wypoczynek, integracja, bawimy się, poznajemy bory, fantastycznie jest.
Ja, ty, my. To hasło towarzyszyło wszystkim inicjatywom zorganizowanym w ramach Tygodnia z powiatem.
Piękne hasło, które bardzo integruje i podkreśla, że powiat bolesławiecki to nie jest jakiś abstrakcyjny, administracyjny twór, tylko to jesteśmy my, po prostu my wszyscy.
Strzałem w dziesiątkę okazał się pomysł na zorganizowanie obok dużej rundki, także tej małej. Na starcie do tej drugiej stanęło kilkadziesiąt osób.
To nie jest wyścig, to jest zabawa, zależy nam na pięknej zabawie w pięknej pogodzie w Borach Dolnośląskich.
Była zabawa, ale były też i sprawy poważne, a jedną z nich była uroczysta sesja Rady Powiatu, która inaczej niż zwykle tym razem odbyła się w Teatrze Starym.
Proponujemy, żeby już zawsze majowe sesje odbywały się w Teatrze Starym, Powiatowym Teatrze Starym w Bolesławcu, ponieważ te sesje powinny być szczególnie uroczyste. To właśnie w maju, dwudziestego siódmego maja każdego roku obchodzimy Dzień Samorządu Terytorialnego. Powiat to samorząd terytorialny. Samorząd terytorialny to nie tylko ludzie i obszar, ale to wszystko, co udaje nam się robić dla powiatu, dla mieszkańców.
A wśród tych ostatnich są młodzi ludzie, którym przy okazji zaoferowano lekcję samorządności na żywo. Uroczystą sesję uczniowie bolesławieckich szkół ponadgimnazjalnych obserwowali z teatralnego balkonu.
Rozumienie samorządu jest rzeczą bardzo ważną. Fakt, że ludzie nie przychodzą do wyborów, świadczy o tym, że oni nie zdają sobie sprawy, jak ważne rzeczy podejmuje samorząd, że decyzje samorządu wpływają na jakość życia, na organizację społeczeństwa, na rozwijanie takiego poczucia obywatelskości. Czyli to są rzeczy, które chcemy rozwijać i to jest główny cel zbliżenia tematyki samorządu do społeczeństwa.
Temu ma służyć nie tylko sama uroczysta sesja, ale wszystkie działania starostwa w ramach Tygodnia z powiatem.
Chcemy jak gdyby poruszyć, tak w cudzysłowie, społeczeństwo mieszkańców powiatu bolesławieckiego, żeby wiedzieli, co to takiego jest powiat, jak, jacy są przedstawiciele ich z terenu, z gmin tutaj decydują o tym. To jest, krótko mówiąc, taki mały, w cudzysłowie, sejm powiatu.
Na tym nie koniec poważnych spraw poruszanych w ramach Tygodnia z powiatem. Medialny tydzień starostwo wykorzystało do zwrócenia uwagi na problem dzieci, które czekają na przybraną mamę i tatę. Rodzicielstwo zastępcze to temat, któremu powiat poświęca szczególnie dużo uwagi. Akcje i programy informacyjne, pikniki, konkursy to główne formy, które mają mieszkańcom powiatu przypominać i zachęcać do zostania rodziną zastępczą. trzydziestego maja, w Dzień Rodzicielstwa Zastępczego, od samego południa przed siedzibą starostwa pracownicy Centrum Pomocy Rodzinie udzielali informacji na temat tego, jak zostać przybraną mamą czy przybranym tatą.
W tym punkcie każdy może uzyskać informację, jak zostać rodziną zastępczą. Pracownicy Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie będą udzielać wszelkich informacji, a osobom zainteresowanym będą rozdawać foldery i ulotki informacyjne.
Brak informacji jest częstą przyczyną problemów z umowami, które zawieramy na odległość, na przykład przez telefon czy przez internet, a także z takimi, które podpisujemy we własnych domach. O tym, jak nie dać się zmanipulować i jak sobie radzić w momencie, gdy daliśmy się nabrać, radził w Teatrze Starym powiatowy rzecznik konsumenta, który spotkał się tam z seniorami.
Jak wyjść z tego typu niedogodnej dla nas sytuacji, jak te rozwiązania funkcjonują w prawie, No i oczywiście ku przestrodze na przyszłość porozmawiamy o tych technikach zwodniczych, również i o naszej wewnętrznej asertywności, żeby jednak unikać w przyszłości zawarcia takiej umowy.
Umowy, ale te wyjątkowo korzystne dla mieszkańców powiatu, zawarto ze znanymi i dobrymi aktorami, którzy wystąpili na teatralnej scenie podczas Tygodnia z powiatem.
Ja bardzo chciałam naprawdę pogratulować teatru w Bolesławcu, więc że wiem, że to był wielki wysiłek i to wcale nie jest, proszę mi wierzyć, ja jeżdżę po całej Polsce i <clears throat> z tym przedstawieniem i coraz częściej spotykam tak zwanych fascynatów teatru. Wiem, jakie to jest złożone, wiem, że sztuka jest bardzo droga.
Na teatralnej scenie wystąpił też bolesławiecki zespół Tres, który wykonuje piosenkę promującą Tydzień z powiatem. To utwór, który powstał specjalnie na jubileuszowe obchody. Z myślą o młodych ludziach zaproszono do Bolesławca grupę Y.
Jeżeli chodzi o Bolesławiec, miły taki akcent. Po naszym ostatnim koncercie w paręnaście zaledwie sekund rozeszły się wszystkie płyty, które mieliśmy, więc dzisiaj się przygotowaliśmy.
Z okazji Tygodnia z powiatem przygotowano też wiele innych występów artystycznych i teatralną ofertę dla dzieci.